Kosmiczne Ranczo. Dlaczego warto? Do góry, do dołu, samoloty latają, fajnie. Mokro, sucho, zielone, czerwone, roller coaster, automaty, sala zabaw, duża, E.T. na rowerze, kosmiczne potwory, oni, ja nie, Melośmiocz, C3PO, Boba Fett, Baby Yoda, fotel Imperatora, można siadać, plac zabaw, kolejny plac zabaw, znowu plac zabaw, hop, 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 urodziny można robić. Wuju, kręci się, w głowie też. Małe rakiety, duże rakiety, lądownik księżycowy Apollo 11 w skali 1 do 1. Świnki jeżdżą, nawigacja, wszędzie blisko, z archiwum X, to znaczy R, pamiątki, wyjątkowe, księżyc prawdziwy, można dotknąć, piana, kręgi w zbożu, gabinet luster, głowy nie mam, Lego, kosmiczne, mostek i staw, pole grillowe, leżaczki, hamaczek, lody, amciu, tu dają, dobre, bezpiecznie, pan kierownik, miły nawet, kasy, ceny, godziny, dzieci się bawią, ty chillujesz, proste.